To mój kumpel udający Herobrine'a, by wystraszyć moich przyjaciół. Będzie pojawiać się gdzieś w cieniu, budować dziwne konstrukcje, kopać tunele donikąd i uwierzcie, to dopiero początek. Na początku zaczniemy spokojnie, ale w miarę jak będziemy grać dalej, zacznie się robić coraz dziwniej. Plan jest prosty. Moi przyjaciele myślą, że nagrywamy zwykłego manhunta. Co jakiś czas ktoś spotka coś dziwnego i najważniejsze, nikt nikomu nie będzie wierzył, bo przecież to tylko Minecraft. W międzyczasie ja będę udawał, że jak zwykle przechodzę Minecrafta, nagrywając ich reakcje, a Herobrine będzie robił swoje. Dla dolania oliwy do ognia, dnia kiedy to nagrywamy, jest Halloween. Czy Herobrine to legenda? Przekonamy się wkrótce. Gotowi? Gotowi?
Tak, gotowi.
Dobra.
Yes, sir.
Two steps ahead. I am always two steps ahead.
Na pewno.
Nie.
No kur...
No nie spadłeś naprawdę? Więc manhunt się zaczął, a Herobrine powoli straszył łowców.
Au. Au.
A zbierać, ładnie.
Fuck.
Nie mów, że się ktoś...
Podpalił drzewa.
A skąd powiedzieć?
Piorun walnął.
<laughs> No jak piorun.
Jak piorun walnął.
Zapomniałem wspomnieć, że wszyscy łowcy dowiedzą się o tym, że to prank dopiero w chwili, gdy pojawił się ten film, więc <laughs> wybaczcie. O nie.
Nie ma jak to te panie.
Lata.
Jest! W tym momencie popełniliśmy dwa ogromne błędy, które mogły skończyć całą akcję jeszcze zanim dobrze się zaczęła. Po pierwsze, kapitan zapomniał włączyć niewidzialność, przez co jeden z łowców zauważył go za szybko.
Ej, co jest? What the?
Jak on to widzi?
Herobrine tu jest.
Jak on to widzi?
Zrobić
Ej, demon!
Jak on to widzi?
Po drugie, zamiast nagrywania, włączył streama i każdy z łowców mógł zobaczyć wszystko, co się dzieje na Twitchu.
Hide and seek.
Możesz...
Miki?
Czekaj.
Czy ty grałeś jakiegoś Herobrine moda?
Nie.
To czemu Herobrine mi na mordę wyskoczył?
Co?
Wyskoczył mi na mordę Herobrine.
Co?
Chyba to
Ale serio, ja mam też nagrane.
Ej, to by wyjaśniło, dlaczego mi się drzewo nagle zapaliło.
No jaki Herobrine? To jest niemożliwe przecież, no.
No to się mówię, bo to miałem to samo.
Widzieliście?
Venous jest świadkiem.
No tak.
Dobra, gramy dalej.
Ja, ale serio.
Czekajcie, off nagrywka to kot, co nie?
No, nie ma kota.
Jak to może być biały kotek, białego kota na serwerze nie ma?
Kota nie ma na serwerze, kota nie ma na serwerze.
Ty, powycinane drzewa są!
Kurczaki.
Ej! Powycinane niektóre drzewa są tu!
Nie panikujcie, nie wprowadzajcie paniki, ludzie. Jest Halloween, ale bez przesady.
Herobrine zabrał.
Mieliśmy gigantycznego farta, że udało nam się z tego wybrnąć i graliśmy w ogóle dalej. O, Zombie z dynią i mieczem jeszcze.
Stronę.
Nie wiem, czy to specjalnie tak zrobili, czy nie, ale to jest creepy.
Czemu mówisz creepy, stary?
To jest gra dla dzieci.
Scary, scary.
Venous czuł się obserwowany. I słusznie.
<laughs> Wyniosę podłogę villagerom. Nie będzie niczego. Ściany to są z gliny.
To ja drzwi biorę.
Au!
Ściany to są z gliny.
Co to było?
Ty to masz złe vlogi. Drzwi te zabieram.
Ty, co to było?
Drzwi te zabieram.
Ty, co to było? Ty, coś czymś dostałem.
Ech, szkoda, że siodła nie mam.
Ej, czymś dostałem!
Pewnie szkielet w ciebie trafił.
Szkielet.
Spokojnie, Venomous.
Nie.
Miki jest?
Dobrze.
Co jest?
Zobaczyłam Mikiego, no.
Mnie coś hitło.
No. Nie idź w moją stronę, nie idź w moją...
Okej, coś powiem.
Bro.
Podczas gdy czaiłem się w lesie na Windmę, Herobrine czaił się na Venousa.
Ej, wejdzie na jedną rybkę? Chodź tu!
Nie! Ty,
Tak, kotek.
zapomniałem, spotkałem gościa.
Miki, daj mnie spać, kotka!
Spotkałem tego gościa. Ej, villagera spotkałem chyba. Nie villager, tylko...
Tego handlarza?
Nie, tego z białymi oczami.
Tego tradera pewnie spotkałeś. Co jest przy spawnie.
Nie, z białymi oczami tego gościa, co vlogi też go widział. Kurde, co on mi za mną lata?
Czekaj, tepam się do ciebie. Windma, zostań w tej wiosce.
No ej, ale ci mówię, serio!
Czyli tepnę się aż do ciebie. Co, gdzie?
No gdzieś widziałem go! Patrzy się cały czas na mnie, ja...
Ej, tu totalnie nic nie ma.
Ale serio ci mówię!
Ej, tepnijcie się jak chcecie, tutaj nic nie ma.
Ja mam na nagraniu, wilki tu są, kurde, do cholery.
Tepam się do ciebie, siema. To może już się tepnę do mnie, Venobus, w razie czego.
Błagam, byle szybko. O, dziękuję.
Tego handlarza, kurwa, widziałeś pewnie, na pewno.
Akurat mówię, że ja Venousowi akurat wierzę, bo ja też to widziałem za pierwszym razem.
Co, vlogi? Jeśli by to zrobili...
Ej, what the fuck? Koń mnie kopnął!
No właśnie to samo mam!
No koń mnie kopnął autentycznie! Koń mnie kopnął!
Ja go nie widziałem.
Koń mnie kopnął, autentycznie mówię!
Koń cię kopnął.
Kurde, on tu jest! On tu jest!
Gdzie ty jesteś? Co? Gdzie?
No jest tutaj!
Gdzie? Pokaż, gdzie go widziałeś?
A tam był!
No gdzie?
On tam był, ci mówię!
Autentycznie nie wiem, co powiedzieć.
Ej, chyba że słuchajcie, Quackdak był wczoraj na serwerze, bo konfigurował wszystko. Może Quackdak coś wgrał.
Może.
Siema!
O!
No nie!
<laughs>
Już nie żyje.
Vlogi, chodź!
To coś trzepie. Au!
No tak, Herobrine.
S?
Dupa blada.
Venomous, kliknąłeś łóżko w wiosce, czy nie?
Nie.
Po reakcjach Venousa widzieliśmy, że plan działa. Pomogło nam to, że zginął i był całkiem sam w lesie, a Herobrine nie miał litości. Ratować vlogi!
Uciekamy nogi!
Kurde, co on mi tu Herobrine cały czas tu jest? No cały czas jest tu ten pierdzielony Herobrine!
Gdy nasz Herobrine pozbierał się ze śmiechu, postanowił skupić się na Windmie i utrudnianiu jej w kopaniu żelaza.
Mieć tak, że on kurde mnie tu... Nie, ja nie mam siły.
Wcześniej mi kill zniknął.
Minecraft mnie straumatyzował, zobacz jak.
No mam traumę. Nie, ja pierdzielę to, ja nie mam ochoty.
Kliknij, chodź. Kliknij na kompasie i leć, dawaj.
Ale ci mówią, że tu jest Hero...
Odwróć się, odwróć się. Odwróć się, odwróć się, tylko się odwróć, odwróć, odwróć.
O kurwa, odwróciłem mam. Dobra, jak chcesz to.
Nie mam siły już biegać.
Jest!
Cześć, dziadek.
No.
O! Słyszałam tylko otwieraną skrzynkę, co jest bardzo śmieszne.
Skrzynkę?
Tak.
Nie mam w ogóle obok siebie żadnej skrzynki.
O, grzybek.
Ale nie wiem. Jakieś 13 lat temu, gdy byłem małym szczylem, nie mogłem spać po filmie Reziego z Herobrine'a, w którym m.in. ten był cały czas odpychany przez istotę. Właśnie napisałem. Fuck, rzucił mną, znów mnie rzucił! Powtórzyliśmy to. Muszę was...
A co ej, co by to było? A co to było?
Ej, widziałem to! Widziałem to, co jest!
Co to było?
A ty już nie
Ej, widziałem to!
Co to mnie...
Ej, widziałem to! Widziałem to!
Ale co widziałeś? No, vlogi? Vlogi?
<laughs> No ej, błagam, please!
Ej! Ej, był vlogi!
Co to było?
Był vlogi, czyli weź noknę cię, bo ja miecz knockbackiem. I tak odleciał.
Kocham.
To było dalsze, to było mocniejsze.
<laughs> Co jest?
Tak.
Au!
Co jest?
No wiesz, Jezu! To ten spierdzielony Herobrine tu wali!
Ej, grał ktoś kiedyś na Herobrine modzie?
Nie.
Nie.
On tak rzucał, tak...
Ty
Dawaj.
Ale co to było?
pomóżcie mi!
Widziałeś to, nie?
No widziałem to, widziałem to.
Daj mi moment.
No ale jak to możliwe?
Po raz pierwszy...
No nie wiem, no.
Gdy vlogi miał już pełne gacie, wróciliśmy do walki, gdzie Herobrine dalej odpychał łowców.
Samo zrobił, koń klacza. Co? Co to było? Znowu mi coś walnęło.
Co to może być? Au!
Ej, znowu...
Nie też dostałem!
Nie!
Ej, co jest?
No, o tym właśnie mówię.
Ej, dobra, to było dziwne. Chyba, nie, ktoś ma zastek knockbacka?
Nie mam knockbacka.
Nie. To co, diamentowy secik idziemy?
Ej, co to jest? Co to jest? Ej, czekajcie, czekajcie, stop, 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 stop. Nie bijcie, nie bijcie, co to jest?
No właśnie też się zastanawiam, czasami jest.
Ej, czemu to jest tak? To nie jest naturalne.
Nie, patrzcie, nie jest naturalne. Spotkaliśmy piramidkę z Dirta.
Jak to było? Małe budowle, kopalnie 2 na 2, ścięte liście z drzew, co jeszcze?
No jeszcze piorun gdzieś tam.
Mówię ci, Herobrine tu jest gdzieś.
Napisy z Glowstone'a, Herobrine.
Elków nie ma przynajmniej, nula nie mamy.
Nie, nul tu nie jest, nul to nie jest. <laughs> Raczej to nie istnieje. Kurwa, Herobrine też nie istnieje, to w ogóle nie istnieje, uspokójcie się.
To jak wyjaśnisz to, że nagle dostajesz na bombę?
To czemu? Właśnie.
No nie wiem.
Chodź, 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 chodź.
Ła! To ty mnie walnąłeś w nos?
Nie.
Ja cię też nie uderzyłem.
Dziwne.
Gdzie jest?
Uuu, widzieliście to? Się podpaliło.
Tak.
No.
Ej, ale nie, ja muszę też mieć coś.
Ej, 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 tam, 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 tam!
Co tam?
No tam!
Co jest? Co jest?
Ej, dobra, mieliście rację.
Widma wykrakałaś!
Widma, chodźcie!
Wy widzicie, gdzie mamy iść?
Tutaj! Co to jest? Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu.
Bo to czemu ty...
Witoshi, tepam cię, Witoshi, tepam cię. Musisz to zobaczyć.
Czemu?
Musisz to zobaczyć, chodź tu.
Dobra, ale co?
To!
Już go ogołociliście?
Ale to nie my!
Ta, jedzie mi tu czołg.
Ej, ale patrzcie, jakie to jest długie. Ała.
Kurde!
Ej, dobra.
Ła, znowu coś wywaliło w powietrze.
A tu też jest drzewo bez liści. Ej, to wy?
Nie?
Nie.
To jest trap chest chyba, bo
Nie.
No co?
ma czerwoną tą obwódkę.
Czemu otworzyłeś?
Tak, to trafi.
To trap chest? Otworzyłem, nic się nie stało, piecek?
Tam jest jeszcze szkło w skrzynce, nie?
U, co jest?
Szkło? Jakie szkło? Widziałeś szkło?
Tak.
Widziałeś szkło?
Tak, na ziemi.
Słyszałam akurat.
Szkło na ziemi, drzewa bez liści, struktury z glowstone'a.
Ej, dobra, to...
Jak ja mogę tak nie trafiać?
Co ty, Witoshi, robisz?
Nie wiem!
Widziałem, jak przeleciałeś jakoś.
SV Cheats, chyba twórca.
Ej, to Witoshi może To któryś z was?
Nie.
To nie my.
Ej, dobra, to było podejrzane w cholerę.
U mnie na nagraniu będziesz to widzieć bardzo ładnie.
Okej. Gdy udało mi się pokonać wszystkich łowców, zostało mi tylko wejść do Netheru, gdzie zakończyliśmy nasz challenge. I na końcu jeszcze raz przepraszam moich kochanych przyjaciół za tego niewinnego pranka. Mam nadzieję, że właśnie wszyscy śmiejemy się z tego na Discordzie. Na razie.